Siemanko, tak stanąłem, bo nie da rady nic nagrać podczas jazdy, żeby telefon przyczepić, bo jest taki duży ruch, dzisiaj jest niedziela. No i tak mi wyszło, że muszę na chwilę podjechać do Częstochowy. No i tak po drodze wam powiem, jak wyglądało. Na czterdzieści osiemdziesiąt, na, na pełnych pizdach jeżdżą. I teraz wrócę do tych dronów, co tak y, spadły. Tu się akurat nie ma z czego śmiać, ale tak sobie tutaj pomyślałem, że takiej gotowości to nawet w wojsku nie ma, co w tym klanie Klika. Te dziwki pierdolone, nie? Na pełnej gotowości są, jak tylko zobaczą, że ja wyjadę. Także w klanie Klika pełna gotowość. I teraz tak, jak, jak mnie okradli, to głupi, nie? Głupi i tyle. Teraz zobaczcie, jak to wygląda. Jak to wygląda w rzeczywistości. No i jeszcze wrócę do tego czterdzieści, jak jedzie osiemdziesiąt. Później kończy się teren zabudowany. No to jedzie pięćdziesiąt na godzinę. No to wtedy ja go muszę wyprzedzać, nie? No i taka tutaj <laughs> to idzie. A kabaret, nie? Bo oni mieli, oni się też, tak mi się wydaje, chcieli do cyrku dostać. Ale w cyrku no za głupi, kurwa, nie? No to otworzyli swój klan obwoźny, nie? Tu jedynie to ino burdel mama to by zarobiła hajsu, bo biorąc to do, do siebie, nie? Także wszystkie dziwki, majciarze, szpagaciarze w akcji. No i żeby tutaj było jasne, ja nie piję do kierowców, tylko do takich, kurwa, co jedzie na czterdzieści osiemdziesiąt. A jak może jechać, to jedzie pięćdziesiąt, no to ja o tym właśnie mówię, nie? A tego było pełno. A, jeszcze! Na ostatni, w ostatnich dniach, kiedyś to tak machali, o tak, tak ręką, jak kogoś chcieli zatrzymać, a teraz ja jadę, szyba otwarta, on równo ze mną i co tam, kurwa, nie? <laughs> Także, <laughs> no idzie akcja, to jest właśnie, o, ja o takich mówię, o, o klanie Klika, o tych półgłówkach pierdolonych, nie? Albo jak lin nie ma, to on za zderzakiem się trzyma, no o takim czymś, nie? No i jeszcze kolejna sprawa, jak kupywali swoje dziwki, Bostwel i jego przełożeni, czyli stare cwele pierdolone, no to szkoda im było. Pożałowali na dziwkę hajsu, nie? Czyli jak ktoś się sprzedał, to rozjebało im się to w momencie, no bo to pożałowane. Oni prawdziwe miliony to rozpierdolą, a za grosze kurwiszona kupują, czyli nawet splunąć, kurwa, na to bym nie chciał, nie?
No ale cóż, od zawsze gnojami kurwa hajs rządził, nie? I rządzić będzie. To te... Dobra, i to na tyle, także jebać was, dziwki pierdolone. I teraz na sam koniec sprzedajne dziwki pierdolone. Yy... Miejsce pierwsze ma R jeden Yamaha. Miejsce drugie, na drodze oczywiście, nie? Klan Klika, Boswell i jego sprzedajne dziwki.